Zakręt, oho! Ale wyjebał.
O, nie liczy się. O!
To on nadreny z procentem połącza. Temu się agresor włącza.
Kurwa, Tomek.
B minus. No jaka dziwka jebie... A, kurwa. <laughs> Nowe, nowe. No pojebało cię, ja nie chcę tego Anubisa znowu grać.
Dobra, no niech wam będzie, proszę.
No ty kurwo, jak zagramy... O, dzięki.
Majkowski się wyłamał, kurwa, z Radziecka Wałbrzychowska, kurwa.
Wałbrzychowska, kurwa,
Aba, aba.
O, słyszę, że slangiem zajechałeś.
Stary, Stary, albo opierdalasz pęto, albo mówisz, wybierz jedno. <laughs> Kurwa, ale...
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Eee... He hełm!
Chełmianka.
Chełmianka?
Mhm.
Tak się klub piłkarski nazywa.
mhm.
Co za... Legnica, słuchaj.
E, miedź.
Wow, ile to jest warte?
Już ci mówię, yy, Damian.
Mniej więcej tyle, co godność Solara. Nie dużo.
Serio? pięć dwadzieścia?
No dobra, dobra.
Nie oślepi was jak coś.
O chuj.
O kurwa.
Chłopaki, Tomek fleszuje. Tomek fleszuje, chłopaki.
Nie oślepi was, trust me.
Po rundzie.
Dobra.
Gdzie lecimy?
Tomek fleszuje.
Mida, ja mam kewa, jakby co.
Białą mam.
Tak już uprzedzasz, że bierzesz...
Tomek, ale jak mówiłeś, że nas nie oślepi, to nie mówiłeś, że oponentów też nie.
Nie, znaczy, to był flash na bramę, nie?
No ale oni nie mieli biało w ogóle.
Ale tam nikogo na bramie nie było.
Oni pikowali z okna, no kurwa.
A, a okna już nie obejmuje, dobra.
Masz, Tomek.
Dzięki.
Uśmiechnij się.
Jestem uśmiechnięty zawsze.
Ja tak cię wyzywam, Tomek, ale tak naprawdę to cię nie lubię.
Po przyjacielsku. <laughs> Kurwa. O nie.
To paka. What the fuck. Co jest grane?
Ja pierdolę.
No chuja!
No. Damian,
Wiesz, no! O!
Nie wyjdzie stąd. A, jest.
A kurwa, jaki s...
Dawaj na trzy, cztery.
Kurwa, i Damian się nie ruszył.
Brawo,
nice.
Wyszedł mi zakręt. Pałac.
Tetris na midzie jeden.
Pałac!
Ty kurwo!
Zamknij się pizdy, dziękuję. Jest tu jeden.
Mogli dół zejść.
Nie!
Nie widział. Nie mógł.
Jaki shoulder peek. Jest! O kurwa, mi się ładuje jeszcze. Spierdalaj!
Przepraszam, mogę prosić o widelec? Gracze z dużą siłą dostają sztućce za darmo. Chcecie mi naliczyć opłatę za... Ej, kolego, domyślam się, że masz bardzo niską siłę. Może wrócisz do domu i zrobisz sobie makaron z serem?
O kurwa!